Aleś trafiła Kati z takiego daleka, ja nie wytrzymam. Dobra, ja zasiądę. Okej, ci tu będę kibicować. Ja też. Honey. Nie moja wina. Misiożelki nie popcham. Tak misiożelki nie istnieją. Istnieją w automacie. No wiesz co? Kurde, nie umiem się posadzić. O, cała. Dobra, nieważne. Madeleine, nie rozciągniecie się na początku. Właśnie miałam zamiar to powiedzieć. Czytasz mi w myślach. Dobra, ja się posadzę. Tak. Dobrze. I się porozciągam. Kati, idziesz? Już idę już. Jak zwykle ostatnio. Ja się porozciągam. Spoko. Nikt ci nie zabrania. Hej, widziałaś może moją torbę? Z czym? No, z zeszytami. Aha. No tak. Bardzo celne podanie. Wiem. To właśnie jakiś zeszyt leży. No, oczywiście, że mój. Oczywiście nie mój. <laughs> Nie wiem, jak mi to powiedzieć. Tu sobie torbę postawię. Dobra. Tu zaczynamy grę. Tak, jeszcze się nie porozciągałyśmy. Dokładnie. Aha, spoko, spoko. Tylko mówię wam jedno. Wiecie, że Katrin przyjdzie. A nie ma tu miejsca bardzo na jej ogon. Kto powiedział, że nie ma miejsc? To ja. Dzięki, że mnie obroniłaś. Nie ma sprawy. No dobra, nie rozumiem cię, ale okej. Dobrze, to jak to nie ma miejsc? Nie no, ja się focham. Idę sobie stąd. Super. No wiem. <laughs> Dobra. Dziewczyny, musimy się porozciągać. A po drugie, to jeszcze nie przyszła Draculaura. What? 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 No, Draculaura. Draculaura tak się zbiera. To znaczy źle, bo teraz ją ujęłaś. Dlaczegoż to niby? Ponieważ ona jest chora. Co? Ja się tu zabiję. Dobra, nieważne. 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 To jest. Hany, i ty stąd celujesz? No pewnie. W kwadracik. Kurde, nie. Udało się. Hop. Udało się. No ja nie patrzę. Co ty robisz? Rozciągam się. Wolę być najbardziej rozciągnięta. Oj. Witam.
Okej. Jak super, że wpadłaś. No wiem, i stąd spadam. Ale nie masz. Idę do pokoju Claudine. Ale nasz dom jest chyba kilometr stąd. Mam to gdzieś i tak idę. Z buta. Autobus mnie podrzuci. Wiem, to było nielogiczne. W pokoju Claudine. Narobić złego. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wiem, że tu jest czapka Madeline. Dobra. Dobra. Claudine nie ma w domu. Nikogo w sumie nie ma w domu. Ale to fajnie. Nie, to chcę mieć pokój. Dziwne, bo zostawiła torebkę. To podejrzane. Ciekawe, gdzie jest Claudine. No Jezu. Stąd sobie idę. To jest za ciemno. Się tu za ciemno. Ja idę do swojego pokoju. Chociaż na pewno tam jest Honey. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Dosłownie. No widzisz, na kolora, dlaczego to jest tak ciemno? Nie wiem. <laughs> Tak naprawdę to ja w ogóle nie wiem. Dlaczego jest ciemno i dlaczego jest tak niemiło. Nie mam pojęcia. I ja stąd idę, bo mnie tu kurde zarosną grzyby. Dobra, idę na salę gimnastyczną. Tylko muszę się jeszcze ubrać. Ty kupię budę, a pójdę na boso. Dobra. Gdzie będziesz? Zostaw mnie. Dobra, ja też stąd idę od tych wariatów. Po pierwsze, nie jesteśmy wariatami. Na sali gimnastycznej oraz w... O, matka. Witajcie. O, dlaczego jesteś bosa? Bo tak będę ćwiczyć. Nie rozciągasz się. Ja już się rozciągnęłam. Kilometr szłam do tej szkoły. Więc sobie usiądę. Będziesz mieć zakwasy. W ogóle kto miał jeszcze serwować? Ja, ale mnie noga boli. Przyszłam na zwiady. Dobra. Na zawodach.
Wypędziłam Draculora. Lepiej się posuń. Dlaczegoż to? Bo jeszcze go na falę będzie siadać? Dypy nie zabraknie. Ej, ja sam się siadam. No. I jesteś. No, tu nie będzie. Spadaj stąd! Ała. A w ogóle przyszła Honey? Oczywiście. Będę rywalizować. Nie no, tak naprawdę to przyszłam obejrzeć sobie. Dobra, to se stanę. No i git. No właśnie wiem, że git. No dobrze. To zaczynamy chyba, dziewczyny. Tylko jest ta jakby zła strona. <laughs> Zła strona mocy. <laughs> Nie, to w ogóle nie rozwaliło. Ałaj. <laughs> Dobra, nie wiem. <coughs> Dobra, coś mnie zakrztusiło. Rywalizacja. Nasz rywal to powinien być Abby, która by była na bosu. Katrin i chyba tak. Dobra. Na rozpoczęciu gry. No to chyba zaczynamy. No raczej. Dobra, ja se stanę. O, dobra. Ja stoję. A nie, spadła stąd. No dobra. Idę sobie kupić misiożelki. Fajnie. Dla kolora, ale ty masz grać. No tak, będę stać. Nie lubię grać. To po co się to zapisać? Nie mam pojęcia. Rywale. Moi rywale. Witam was. Dobra, dobra. Abi, chodź tutaj. Nie mam zamiaru. Dobra, będę grać. A ja się postawię po raz milionowy. Oj. A ja się usiądę i będę tutaj tak. No dobra, ja się dzisiaj nie chcę ćwiczyć. Witam. Będę... A gdzie jest piłka? Gdzie jest piłka? Idę poszukać piłki. Piłka! Dobra, dobra. Siadaj stąd. Let it go. Let it go. Nie no. Dobra, sobie tu siadam ponownie. Tylko weź te nogi. Ja tam nie gram. Ja sobie idę do Hany.
Jupi, jupi. Honey. Jezu, honey. Abi. Spoko, no też nie mam rywala. No to się zgadza. Big. Aha. Dokładnie. Wow. Dobra, ja tam sobie gram. Gramy? Cel. Nie cel! Spoko. Gramy. Hep. A kurde. No wiesz co? No co, Katrin, ty też graj. Nie, ja się będę opalać. Tak, gdzie nie ma słońca, tak. Pewno, na pewno. Zobaczysz, wywalam wam. Ciebie. Ja by. Dobra, nieważne. Jest moja piłka. A kolora, graj te. Nie. Nie będziesz niszczyć. Draki. Jepy. <laughs> Dobra, nieważne. <clears throat> Muszę być poważna. Katy, masz prowadzenie. Aha, dobra. A ja sobie siądę. Dobra. La. A, głupia gra. Wszyscy się tylko potykają. Mamy za małą halę sportową, gdybyś nie widziała. Właśnie to wiem. Ja sobie idę. No weź. Dobra, to ja też idę się poopalać. No po. Dobra, nieważne. <clears throat> To co, zostałyśmy my? Ja z tobą nie gram. No bez jaj. Ja jeszcze jestem. Ale ja i tak nie gram. No weźcie. Dobra. <clears throat> Ja też nie gram. No i fajnie. Wszystko się popsuło. Dobra, nieważne. Ej, piłka jest moja. Właśnie, że nie. Dobra, nieważne. Ja zostam.